Minęło równo 2 tygodnie od zakupów butów. Mamy dzisiaj 20 maja. No niestety nie jest dobry dzień. GST spada, Solana spada. Moje buty straciły na wartości od momentu zakupu. No ale trudno. Trzeba walczyć dalej. Próbować odrabiać straty. 10 maja podnosiłem buta na poziom 9. Kosztowało mnie to 9 GST-ków. Czas oczekiwania to jest 9 godzin. 11 maja odkryłem pole, nie wiem, z diamentami, jakoś tak to można nazwać. Kosztowało mnie to 10 GST-ka. Co mi to pole daje? W to pole wstawiłem diamenty i ten jeden diament daje mi 2,2 punkta do zużycia buta. Nie wiem, czy to była dobra opcja. Zobaczymy. Może. No na razie testujemy. 13 maja zamieniłem 10 GST-ków na 17,75 GMT. 16 maja zamieniłem kolejne 10 GST-ków, tym razem na 13 GMT. Chodziło o to, żeby podnieść buta na poziom 10. I 16 maja zacząłem podnosić buta na poziom 10. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem. Bo kosztowało mnie to 30 GST-ków i 30 GMT. Koszt jest spory, a różnica w zarobkach jest niewielka. I tak właśnie nie wiem, czy to był dobry pomysł. Bo zauważyłem, że na poziomie 9 jest przykład z 14 maja. Zrobiłem 11 GST-ków z hakiem.
15 maja na poziomie 9 buta zarobiłem 10 GST z hakiem. To miałem dwa razy chodziłem po wykorzystaniu po jednej energii, więc to tak średnio wychodzi z tym butem na poziomie 11. A na poziomie 10 zarabiałem po 11 GST-ów i 10 GST-ów mniej więcej, w granicach 10-11. Koszt naprawy jest niższy buta na poziomie 9 niż buta na poziomie 10. Na poziomie 10 18 maja zrobiłem 12 GST-ów. 19 maja zrobiłem 11 GST-ów z hakiem. 20 maja zarobiłem 11 GST-ów z hakiem. Więc ta różnica między poziomem 9 a poziomem 10 jest niewielka. Na poziomie 10 koszt naprawy jest większy. Więc moim zdaniem lepiej mieć buta na poziomie 9 i go wykorzystywać.
Moja dwutygodniowa przygoda z butami wygląda mniej więcej tak. Kupiłem buta na poziomie 5, obecnie mam buta na poziomie 10 i 34 GST z hakiem na koncie. Czy to dobry wynik? Nie wiem.